Drodzy jubilaci, serdecznie witam wszystkich tu zebranych na tak pięknych uroczystościach jubileuszowych, złotych i srebrnych godach weselnych par małżeńskich. Jest mi niezmiernie miło wręczać medale w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za długoletnie pożycie małżeńskie parom, które wspólnie przeżyły pół wieku razem. Składać listy gratulacyjne srebrnym jubilatom 25. rocznicę zawarcia związku małżeńskiego. Ciesząc się tą chwilą, opowiem, jak to dzisiejszy złoty jubilat, idąc leśną ścieżką, słyszy głos. Stój, zatrzymaj się. Zatrzymuje się, a tu tuż przed nim spada potężna gałąź. Omija przeszkodę i idzie dalej. I znów ten sam znajomy już głos mówi do niego. Pośpiesz się, rusz się. Ten przyspieszył, uszedł kawałek, ogląda się i widzi na ścieżce, którą przed chwilą szedł, potężnego niedźwiedzia. Idzie dalej, zastanawia się i pyta. Kto ty jesteś, że mnie tak ostrzegasz? Słyszy. To ja, twój dobry duch, który ostrzega cię przed niebezpieczeństwem. A pokaż no się tutaj. Ukazał się mały ludek, ten szybko chwycił go za gardło, dusząc pyta. A gdzie ty był, jak ja się żenił? Czemu mnie wtedy nie ostrzegałeś? Szanowni Państwo, zapewniam Państwa, że ten dobry duszek był wtedy, jest i dziś. Wtedy pozwalał wybrać wśród wielu pięknych dziewczyn tę jedną, jedyną, kochaną i kochającą wtedy i przez całe pół wieku i jeszcze dłużej. Był i opiekował się w trudnych chwilach waszego życia, w doli i niedoli, radościach i smutkach. Pozwalał wam wychowywać, wykształcić dzieci, ale nie było łatwo. Opiekować się swoimi rodzicami, dziadkami, a wtedy nie było ani rent, ani emerytur. Pracować na dwóch, trzech etatach, na firmie, a po godzinach pracy na roli we własnym gospodarstwie, aby się czegoś dorobić. Początki elektryfikacji. Nie było automatycznych pralek, zamrażarek. Wodę trzeba było nosić we wiadrach z odległej studni zimą i latem, dla siebie i dla zwierząt, którym w każdym gospodarstwie było kilkoro. Kombajnów zbożowych nie było. Zima, żniwa i omłoty trwały około 3 miesiące. Kto by dziś wytrzymał przez cały tydzień, dzień i noc przy młoceniu?
W kurzu i prochu. Podróżowało się konno i pieszo. Nie było samochodów w każdym domu jak dziś. Drodzy jubilaci, mimo tych wszystkich trudności wasze małżeństwa, utworzone przez was rodziny przetrwały. Pół wieku temu w kościółku domaradzkim odbyła się koronacja cudownego obrazu Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Ćwierć wieku temu rozpoczęto budowę nowej świątyni. Śluby wasze odbywały się w tych latach. Zbieżność tych trzech jubileuszy nie jest zapewne przypadkowa. Dawaliście i dajecie piękny przykład, jak należy żyć, jak należy tworzyć rodzinę, co robić, aby wzajemna miłość nie wygasała w rok po ślubie. Dajecie wzór innym do naśladowania, szczególnie dzisiaj młodemu pokoleniu. Wierność drugiej osobie to wierność złożonej przysiędze w dniu ślubu, to wierność dekalogowi, to wierność rodzinie, ojczyźnie, Bogu. Statystyki podają, że 30% małżeństw nie wytrzymuje próby czasu. Rozwodzą się. Dzisiejsza migracja zarobkowa tworzy eurosieroty, eurowdowy. Zjawisko to nie sprzyja umacnianiu rodziny. Stąd, drodzy jubilaci, stoi przed wami wielkie zadanie, aby pokazać młodym małżonkom, jak żyć, jak pracować, jak pielęgnować małżeńską miłość, aby utrzymać rodzinę, podstawową komórkę społeczną. Tej wiedzy nie wyczytają z żadnej z książki, nie zobaczą na żadnym portalu internetowym, nie zdobędą na żadnej uczelni ani na żadnym uniwersytecie świata. Wy swoim przykładnym życiem pokazujecie, dajecie wzór godny naśladowania. Jako wójt gminy Domaradz serdecznie Wam dziękuję za Waszą wzorową postawę, za życie małżeńskie, życie rodzinne. Dziękuję za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Życzę Wam, aby dobry Bóg miał Was w swojej opiece, abyście żyli jak w bajce, długo i szczęśliwie. 100 lat!
Sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, Niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją długie lata. Anioł stróż, wesoły wróż, niechaj im wieniec splata. Niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją długie lata. Anioł stróż, wesoły wróż, niechaj im wieniec splata. Niech żyją nam, niech żyją długie lata. Anioł stróż, wesoły wróż, niechaj im wieniec splata. Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.